Hejka wszystkim! Dzisiaj będziemy dawać osobom, które są ubrane na fioletowo, prezenty albo grafy. Więc, no bo mało osób ma rzeczy fioletowych na sobie, więc jestem ciekawa, ile ma osób fioletowych na sobie. Teraz idziemy na plażę. No i teraz idziemy szukać kogoś, kto ma fioletowe rzeczy. Tutaj jest dużo osób, więc idziemy zobaczyć. Idziemy zobaczyć i próbuję, żeby mnie usłyszeliście, więc może dlatego tak mówię. Dobra. O, tu jest osoba, która ma taką czapkę troszkę fioletową i usta, no to jej dajemy grafa. Pierwsza osoba. Dobra, idziemy szukać kolejnej osoby. Ta dziewczyna oddała mi grafa. Podziękuję jej. Napiszę dziękuję. No i dobra. Idziemy szukać kolejnej osoby. Tutaj ta osoba ma trochę fioletowe spodnie, a ta osoba ma troszkę fioletową bluzkę. Chłopak i dziewczyna. Osoba mi napisała, że proszę. Okej. No i no dobra, to szukamy i chyba tamtej dziewczynie dam ogólnie, tamtej dziewczynie dam chyba grafa. Nie wiem, czy to się zalicza. No ale dobra, zalicza się. Zalicza się. Oliwka, wyślemy jej herbatkę, no taką herbatkę, bo jak graf mi się ładuje, to daję prezenty, ale nie takie duże prezenty, tylko na przykład takie ala, że no, że na przykład taki napój. Napiszę dziękuję jeszcze raz. Dobra, i teraz kupujemy te napoje. No, dwa razy kupujemy ogólnie, żeby jeden dla mnie, jeden dla kogoś, żeby dać mu. Dobra. I teraz idziemy. Dziękuję i napiszę proszę. Napiszę. Dobra. Idziemy teraz poszukiwać kolejnej osoby. Chyba ten chłopak, no nie wiem, czy się zalicza. Ten chłopak. Sprawdzę, czy mogę dawać grafa. Więc chyba ten, nie wiem, odbiorę nagrodę z grafa.
I ten filmik będzie bez montowania, bo bardzo dużo czasu by mi to zajęło. O to chodzi po prostu, znaczy o to chodzi, że spróbuję się nie montować. Jak nie muszę, to nie będę montować. Dobra, idziemy kupić kolejne napoje. Bubble tea, czy coś tam. To chyba bubble tea, bo są tam kulki. Idziemy do kolejnego świata. Do tego początkowego. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. I jesteśmy. Dobra, szukamy kolejnej na fioletowej osobie. No nie wiem. No nie wiem. No nie wiem. Po prostu nie wiem. Po prostu nie wiem. Po prostu nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem. Będę tak mówiła. Dobra. Dobra. Szukamy, szukamy i szukamy. No ten chłopak ma bardzo kawałeczek, ale mi chodzi o to, żeby ktoś miał całe. Takie calutkie fioletowe, na przykład całą bluzkę, znaczy nie całą, tylko większość, a nie na przykład jeden kawałek, na przykład, no nie wiem, właśnie nie o to mi chodzi. No dlatego, no nie wiem. No nie wiem, czy zaliczyć, no nie wiem. Ja nie wiem, nie, nie zaliczę, bo trochę to bardzo malutko. Dobra, idziemy do kolejnego świata. Do lasu. Dobra, no znowu. Dobra, jesteśmy. Większość chyba tu czarnych, nie fioletowych. Ale najwyżej pójdziemy do jeszcze jednego świata, bo mamy jeszcze jeden świat. No i chyba tam pójdę do kolejnego świata, bo tu nie widzę tych fioletowych osób. No dobra, idziemy. Do VIP-a, idziemy. No i tu widzę już pierwszą fioletową osobę. Ma fioletowe włosy, ma fioletową spódniczkę, więc dajemy jej glafa. Dobra, dajemy już jej glafa, dobra. Dobra, teraz ta osoba ma fioletową kurtkę, więc dajemy jej prezent. No, prezent dajemy jej. No właśnie tą bubble tea dajemy. To jest bubble tea, no zobaczcie, to są kulki, to chyba dla mnie bubble tea. I napiszcie w komentarzach, co dla was, jakie to dla was, jak będziecie mogli napisać w komentarzach, to no to proszę, żeby napisaliście, jak będziecie mogli. Dobra. Szukamy kolejnej osoby fioletowej. Jestem w basenie, ale dobrze. Nie widzę żadnej fioletowej osoby. Nie widzę. O, ta osoba mi dała prezent. Dziękuję. Co to będzie?
<gasps> Dziękuję za kwiatki, Maja od Mai. Czekajcie, Maja jaka? Chyba Maja Ołzyzy. Dziękuję bardzo. Maja Ołzyzy. Tak, tak. Bianka. Takie fioletowe troszkę. No takie powiedzieć, że jasne, fioletowe. I dziękuję bardzo. Nie widzę nazwy, ale bardzo dziękuję za autograf. No ja jej dałam autograf. Chyba Liczkę, ja nie wiem. Napiszę jej dziękuję. Lili, no przepraszam, że nie przeczytam nazwy, ale no. Nie będę, spróbuję pamiętać o nazwach. Dobra, usiądę tutaj, będę patrzyła, kto ma fioletowe. No i idziemy tutaj, widzowie. I już, widzowie, jest koniec odcinka, więc papatki, do kolejnego odcinka.